Nie można przed nią uciec, ale można się na nią przygotować. Śmierć, bo o niej mowa, spotka każdego z nas. I spotka nas prędzej, niż to zakładamy. W ostatnich dniach zmarły dwie bliskie mi osoby. Jedną z nich był mój tata, a drugą serdeczny znajomy, brat mojego przyjaciela. A więc rozmyślania na temat śmierci i tego, jak do niej się przygotowujemy, są bardzo żywe w moim sercu od tygodnia. I dlatego chciałbym, abyśmy zastanowili się nad tym, abyś ty mógł, mogła się zastanowić nad tym, czy jesteś gotowy, gotowa na to, by z nią się spotkać. Ponieważ po drugiej stronie śmierci będzie czekał na ciebie sam Pan Bóg. W liście do Hebrajczyków autor powiada, że postanowione jest ludziom raz umrzeć, a później sąd. A w księdze Amosa prorok wzywa do tego, aby przygotować się na spotkanie ze swoim Bogiem. Śmierć przyjdzie nieubłaganie i szybciej niż się spodziewasz. A wraz z nią stanięcie przed Bogiem, sędzią wszechświata. Dlatego myślę, że warto przygotować się na to spotkanie, a przygotować się możemy tylko poprzez osobistą relację z Jezusem, do którego nawrócimy się i którego poprosimy o to, by przebaczył nam nasze grzechy.